Hej, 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 ja jestem Pan Nikt, to jest kolejny odcinek na naszym kanale i dzisiaj wraz ze mną jest...
Filip z kanału Wyższy Poziom Gry, witam wszystkich bardzo serdecznie i przyjaciel mój serdeczny, który jak zwykle ma przegenialne pomysły, wymyślił nowe wyzwanie dla mnie, żeby nam się nie nudziło oczywiście w naszej ukochanej grze Rocket League. Przyjaciel wyjaśni, o co chodzi.
Otóż chodzi mniej więcej o to, że Lisiasty z racji tego, że wiemy doskonale, że nie jest za dobrym graczem, będzie mieć takie wyzwanie strzelenia mi gola. Będziemy, rozegramy trzy pojedynki jeden na jeden, w których zasady będą standardowe, limitowany boost, czas pięć minut, no ale z jedną taką różnicą, że po jednym strzelonym golu przez Lisiastego moje gole w ogóle nie będą liczone, nie wiem czy zasłonię swoją stronę, czy, czy po prostu zostawię, ale będą liczyć się tylko gole Lisiastego. Jego zadaniem będzie strzelić jednego, jeżeli Lisiasty strzeli gola, no to mecz się kończy, przechodzimy do następnego spotkania i tak trzykrotnie. I ustaliliśmy sobie takie, powiedzmy, zasady, no tak powiedzmy już tutaj, jeśli chodzi o autka, mianowicie pierwszy meczyk rozegram samochodem, nie, nie tym pięknym Fenekiem, rozegram najlepszym samochodem w całym Rocket League'u, uznawanym przez wszystkich freestylerów za po prostu ideał auta. Nigdy nie zgadniecie, jakie to auto. Tak, macie rację, to Skarab.
Jak na to patrzę, to ja mówię, ja pierdzie, to wygląda jak jajko na kółkach.
Dobra, to ja jeszcze tak na szybko dopowiem, że generalnie za każde, za każde jakby rozegrane, za każdy rozegrany mecz, no to jeżeli Lisiasty, jeżeli Lisiastemu uda się wbić jednego gola, no to będzie tutaj mi, no to po prostu jakby będę musiał kupić horror za pięć złotych. Dwa gole to jest dycha i trzy gole to piętnaście złotych. Jeżeli nie uda mu się żadnego, no to wiadomo, nie będę nagrywać horroru. I tutaj Lisiasty opuszcza grupę, dobra. No to
Ja, ja. Jeżeli mnie dalej słyszysz, przyjaciel, to chciałem tylko przypomnieć, że pamiętajcie, moi drodzy, że niedługo Halloween, to pan będzie miał serię. To ja mam pinga.
dobrze, generalnie to powiem tylko, że mam piękne kółka, Cristiano się nazywają.
No i teraz jest normalnie, fajnie. Wyścig po boosta wygrany.
A masz jakiś ten? Kartonik albo coś?
Nie!
Daj mi tą płytę na chwilę.
Ja nie miałem boosta w ogóle.
Znaczy pudełko.
Wiem, że nie miałeś, dlatego sobie wyskoczyłem. Dobra, do tego już nie zdążę. A dam ci też, żebyś zaatakował. Pokaż. Pokaż, jak gra profesjonalista.
Pokażę!
<laughs> Było piękne. Ej, masz mniej pinga niż ja.
Ciesz się, póki możesz. Co ty dupisz? Ło! Przyjaciel, ciesz się, póki możesz.
O, zaraz. Zaraz ci strzelę. Opena.
No nie strzelisz.
Dobra, nie pytajcie się, co ja zrobiłem. Jestem tu headem.
Um, jakby nie chcę tego komentować w żaden sposób, ale okej. Okay. <laughs> Jak se podskoczyłem.
<laughs> To było piękne. Wiesz co, ja myślałem, że ja tu fliki będę musiał robić czy coś. Nie, pyk, po prostu wjechać piłką do bramki.
Przyjaciel, przyjaciel, przy, przypominam, że ja w Rocket League nie grałem od ponad pół roku. Nie! Nie! Fuck, nie w tę stronę!
Kupiłeś sobie?
<laughs> Patrz tego slowa. Dobra, pierwszy raz w tym meczu. I jak zwykle kick-offetka działa.
Fuck! Wiesz, że ja ani złotówki nie zdobędę.
Ale pamiętaj, dwa złote. Dla mnie.
Będę miał, to ci dam.
Albo monsterem możesz na przykład.
No, będzie drożej.
Po co?
Oh no.
Mm.
Shadow Defense. Dobra.
Dawaj! No nie! Internet! Kurwa!
I tak byś z tego nie strzelił, wiesz o tym.
Wiem, ale to u mnie wygląda, jakbym miał ci strzelić, chłopie. To było takie piękne. To u mnie było wręcz aż za piękne. Jednak nie było prawdziwe. Znowu wszystko się okładało kłam- kłamstwem.
Wow, nie trafiłem.
Nie jakiś taki piłka.
Dobra, wiesz co? Wow! Nie! Nie!
Tak! Jest! Kur... Jest! pięć złotych! Jest!
Nie!
Jo pierdzielę!
Strzeliłem tobą, nie! Najgorzej! Najgorzej!
Jest!
Złoty.
Jest! Jo pierdzielę, aż mi pan zleciał!
Dobra,
Jest!
Ej, nieładnie.
no to w takim wypadku pierwszy meczyk dla Lisiastego.
Jakie pięć złotych?
Jo pier... Jo pierdolę! O, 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 o.
Dobra, to teraz przyjaciel, wybierz proszę autko dla mnie.
Jakie pięć złotych?
Mam...
Ale nie wiem jakie...
Czekaj, zaraz ci policzę ile mam. trzydzieści jeden aut.
trzydzieści jeden aut, to dałem gdzieś tak pomiędzy szesnaście.
Czekaj, cztery, osiem, dwanaście, szesnaście. Naprawdę.
Co? No to się zdecyduj w końcu. To? To powiem tak.
No to!
Żeby nie było ci smutno. Przestań, Gucio.
Czekaj, jakiegoś boosta muszę dać normalnego, nie?
Dałem.
Przecież... Dobra, eksplozja po golu. E, teraz do pomarańczowych, nie? Wchodzę.
Tak, dokładnie. To ja sobie zagram, wiesz co? To ja sobie zagram eventowym e, Octane'em z Ratcheta i Clanka.
Dobra.
Ej, to weź mi przynieś tamtą wodę.
Może być. Jeszcze kółka jakieś ładne. Tylko wyrzucić.
Znaczy w plecaku mam, w plecaku. Ale leży sama.
A niech będą spiralki.
Ale tamtą też możesz dać. I tamtą też daj.
Dobra, no to wchodzę tak.
Pierdolę.
No dobra, to tworzymy kolejną grę.
Utopia? Utopia też ładna mapa.
No, generalnie powiem, dostałem to auto, które ma chyba hitbox Merka, po meczu mogę zobaczyć. Także jeśli o mnie chodzi, to będę mieć dosyć spore problemy, żeby ogarnąć tutaj choćby kliki. Postaram się w tym meczu nie strzelać tobą bramek.
Tak.
Zwłaszcza samobój.
Ja dalej mam złe wy...
Czy to wejdzie? Tak, oczywiście.
Nie. Jo! Jakim cudem mam osiemdziesiąt pięć pinga i tak nie laguje?
Nie wiem, może dlatego, że masz wykrzyknik. Już się powinno ogarnąć. <clears throat>
Postaw. Nie ma. Nie. No ale spierdzieliłem.
A ja chciałem coś zrobić, nie wiem w sumie co.
Ale ci powiem, że ładną, ładny masz ten strzał do bramki. Nie! Chamstwo.
No i też mi się... No tak może być. Ja mam generalnie trochę tych gol eksplozji.
Może.
Jedną koledze oddałem, Titanium White e, Capture Flag bodajże. Ale to jedno.
A mi byś nie oddał. No.
E, chyba przesadziłem z prędkością tej piłki.
Ile?
No ewidentnie.
sześćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę.
dziewięćdziesiąt dziewięć.
A nie miałem sześćdziesiąt jeden.
X D. Zobaczysz sobie u mnie.
Jezu, jak gram jak brąz faktycznie. Aha! Jeszcze mnie zdemował dziad.
No widzisz, kulturka musi być, nie?
Kulturka.
Yy, ten twój wynik mnie powala. No wiesz.
Ale wynik czego? Internet?
Nie.
Fuck! Chciałem przeczekać. No, halo lagi!
O Jezus, ale... Ale cel. Ty nie trafiasz przez lagi, czy przez umiejętności?
No, przez lagi! No, patrz, mam wykrzyknik i dziewięćdziesiąt pinga.
Nie, bo mam wrażenie, jakbyś nie trafiał przez to, że po prostu zachowujesz się jak bro.
Spadaj.
O Jezus, ale mi źle podskok zadziałał. Źle podskoczyłem.
Mam jeszcze trzy minuty, żeby ci strzelić.
A, czekaj, pomylić muszę, dobra. Wiesz, tobie, tobie wystarczy e, drobna pomoc boska, żeby mi strzelić i, i naprawdę. Tobie, ty, ty wystarczy, że ty mi jednego gola strzelisz. To wiesz.
Wiem. Ale słuchaj, z, tym, z tą moimi umiejętnościami to jest niemożliwe.
Myślę, że nawet jakbyś miał mój internet, to i tak byś mi nie strzelił. Co, na demo poleciałeś?
No.
Właśnie widziałem.
Ładnie.
Już myślałem, że wleci.
Nie, to było calculated. O, czekaj, bo mi się myszka troszeczkę zbagowała. I leci. <laughs> Ten wyskok był piękny.
Mam dwie i pół minuty, żeby ci gola strzelić, nie marudź.
Nie! Oh no! No! Dobra, Jezus, ale fart. Dobra, jest, łatwo.
Kurde.
Nie masz boosta? To ci nie strzelam.
Jak mnie ułaskawił.
Nie, no bo na, na low boosta, na low boosta to ci nie będę strzelać, nie? Nie ma <laughs> satysfakcji. Ale power shota strzelił.
Kurde.
<laughs> Wiesz, że to z mojej perspektywy pięknie wygląda?
Nikt. Słuchaj, domyślam się, jak ja będę sobie to oglądał, też będę się śmiał, ale ja jestem debil. Jakbym miał boosta.
Wybijesz? Nie masz boosta, mówisz?
No. Minuta do końca.
Wow. Nie spodziewałem się ataku z twojej strony. Ale on, ale ten zawodnik to robi. Calculated prawie.
Ale miałem zawał chwilę.
O nie! O nie! Rozłączono! O nie! Pakiet los! Ej, mam pakiet los.
Najpewniej nie liczyło, bo mi w ogóle rozłączyło pakiet los miałem. Utraciłem w ogóle internet.
Aha.
Ja y, w ostatniej chwili to mi, ja po prostu miałem coś takiego, o, strzeliłem ci opena, nie? Po czym patrzę, piłka wpada czarna do bramki i tak mówię, i patrzę, a tu serwer lost. Zgubi, i, i ten, pakiet lost też.
A, a, jest, i ma, masz mnie w drużynie? Bo u mnie dalej jesteś.
Y, Tak, tak, mam, tak, mam cię w drużynie. Dobra.
Dobra, to po...
Dobra, no to myślę, dobra, no to co, dalej kontynuujemy nagrywanie?
Czemu? Lecimy dalej, no.
E, dobra, no to tamten mecz się dosyć dziwnie zakończył, e, no ale w tym momencie ja gram już Fenekiem i to już będzie taka, myślę, ostateczna już e, rzecz, mianowicie tutaj będzie trochę więcej zabawy z moim przyjacielem, e, no bo tutaj też będzie Fenek, to wiadomo, nie?
Dla ciebie.
Dobra, mm, oczywiście pewnie będę mieć potem milion plików do zmontowania, no ale to dam radę. Dobra, easy. O, w końcu też w ogóle mój internet się trochę ogarnął.
Nie wiem co. Co jest?
Przyjaciel, co ty Ariala chciałeś zrobić?
Nie, kiwka. Jeb.
Pokażę ci, jak się robi Ariala. Widzowie, to dla was. Nie, nie, źle wyskoczyłem. Dobra, mój błąd. Dobra, mój błąd.
Ja już wiem, jaką ja nawet miniaturkę do tego filmu zrobię.
Dobra, podaj piłkę, to zrobię Ariala.
Nie.
Dobra, nie muszę.
Już myślałem, że nie trafisz.
Sorry, za dobry jestem.
Fenekiem w szczególności, przyjaciel.
Nawet Dominusem byłbym od ciebie lepszy.
Dobra, zamknij się.
Mogłeś wybrać Dominusa, dawałem ci. Wybrałeś hot, hot doga chyba? Jakoś tak.
Roadhoga. Co, a jak ja mógłbym wybrać Dominusa, jak ja nie widziałem, jakie auto i masz pod danym numerem?
No ale przecież to ty żeś ustalił zasady, że mam ci powiedzieć. Ja ci powiedziałem, że możesz wybrać jakie auto chcesz, a ty żeś stwierdził, że będziesz wybierać na podstawie losowania. To twoja wina, nie moja.
No weź mi daj strzelić, no weź, nie bądź tak.
Jak widać... Nie, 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 muszę, muszę troszeczkę cię pomęczyć, no.
Dobra, później idziemy nagrywać Apexa, jeden na jeden.
Dobra. Nie, nope, nope, nope. Don't do this game.
Kurde.
Dobra. Teraz jest fajna rotacja na to.
sto, sto czterdzieści pięć pinga, pozdrawiam.
Nie, znowu źle wyskoczyłem.
Ja mogę wiedzieć, ja się zastanawiam, co?
Jezus, to było piękne. Ja chciałem wybić, po czym, po czym nabijam na ciebie.
Zamknij, cicho, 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 cicho. dziewięćset dziewięć. Co tu się dzieje?
Widzowie, to dla was.
Dobra.
Tym razem mi wyjdzie. O, jest! Mam dobrą rotację. Nie! Zeszła mi! Dobra, to już z tego nie strzelam. Zeszła mi. Dobra, teraz to w ogóle był wyskok beznadziejny.
To ja ci muszę poszukać na Steamie jakiejś gry za pięć złotych. Bo nie ma szans, żebym ja ci strzelił.
Jeszcze jest trochę czasu.
Minuta trzydzieści dziewięć, myślisz, że ja w ten czas coś ugram? O, rusz głową.
No wiesz, jednego to tak naprawdę też byś nie miał, tylko strzeliłeś, strzeliłem sobą. Znaczy tobą strzeliłem ja. No czemu nie dasz mi flika zrobić?
Czemu nie dasz goli, strzelić gola?
Proszę. Nie muszę flikować, jak mi nie dajesz.
Nie muszę strzelić, nie, bo ja muszę strzelić gola akurat.
Nie, flik mi nie wszedł. Nie był wyliczony.
Ja ci, ja ci powiem tak, osobiście uważam, że naprawdę masz problemy troszeczkę z ogarnięciem, co się dzieje na boisku. I to nie, nie chodzi o, o lagi czy cokolwiek, tylko ja nie wiem, czy to kwestia tego, że ja mam szybszą grę już po prostu, czy... No na przykład teraz, w tej chwili. Czy to przez lagi, czy przez co?
No, u mnie lata pił-, u mnie latasz jak powalony.
Aha, dobra.
Jak mi wyskakuje błąd, to u mnie latasz. Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Tym razem, jak będziemy nagrywali Rocket League'a, to ja ci też nagram z mojej perspektywy i wmontujesz sobie.
No dobra. Nie! Dobra, jest.
Kurde! <laughs> Ja już nie ugram tego, nie ma szans.
Dobra. To co, pinch na... To co, pinch na sam koniec?
Nie pozwolę ci. Skubany uratował.
This is Rocket League? Nie, nie, nie udało mi się niestety. Szkoda. Chciałem zrobić This is Rocket League, nie wyszło. Dobra, no to myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Dzisiaj grał ze mną.
Filip z kanału wyższy poziom gry.
<laughs> Ale to ciebie teraz cicho słychać.
Bo mówię cicho, muszę mówić cicho.
Aha, okej, dobra.
I mnie dobiłeś jeszcze dzisiaj.
Em, no dobra. No to... No to co? Chcesz coś powiedzieć na sam koniec?
Chciałbym wam bardzo podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał w jakimkolwiek stopniu wam się spodobał. Pan Nikt na swój kanał musi nagrać horror za pięć złotych i oczywiście kto? Ja będę musiał go szukać. Ym, mam nadzieję, że film w jakimkolwiek stopniu wam się spodobał. Yy, nie wiem, co by jeszcze wam tu powiedzieć. Wbijajcie na nasze osobiste kanały. I to chyba tyle.
No, też mi się wydaje, że to chyba tyle. Teraz sobie zagramy jeszcze jeden meczyk jeden na jeden, żeby Lisia z tego też w ogóle totalnie do, dowalić.
Nie.
A co, myślę, że ja...
Nie.
No myślę, że ja w sumie też tutaj dopowiem, że mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i tak dalej. No to co? Koniec chyba, nie?
Pa, pa.
Pa, pa!